Wszyscy nie doszliśmy jeszcze do siebie po tym, co zobaczyliśmy na konkursie wsadów N B A dwa tysiące dwadzieścia sześć. Niesamowite wsady, których wcześniej nie widzieliśmy, a tak serio była niesamowita kaszana, ale dzisiaj mam dla Was sześćdziesiąt najbardziej unikalnych wsadów w historii konkursów N B A. Ale zanim sobie przejdziemy, zapraszam wszystkich, możecie sami zobaczyć niesamowity konkurs wsadów już siódmego marca w Gorzowie. Mm, odbędzie się mecz gwiazd. Widzicie tutaj plakat, wydarzenie znajdziecie oczywiście na Facebooku, no i na stronie internetowej. Chyba na stronie internetowej, bo nawet nie wiem, czy jest strona internetowa. Ale wracając, nie zapominajcie też, że nagrywamy serię Oceniam skoki widzów, gdzie mogę ocenić wasze skoki, wasze wsady, więc na maila oceniam skoki małpa gmail kropka com. Wysyłajcie mi swoje skoki, czy to z treningu, czy to siatkarskie, czy koszykarskie, czy to wsady, czy to cokolwiek. Ocenimy. A dzisiaj sześćdziesiąt wsadów. No i mam nadzieję, że ta kompilacja dostarczy nam przynajmniej chociaż takiej delikatnej erekcji. Na dzisiaj, kto chce skakać wyżej, zapraszam również na hadzbe kropka p l. A ja już tutaj odpalam i lecimy. Tylko czekajcie, gdzie jest play? Jest play. Dobra, numer sześćdziesiąt, Steve Nash do Amare Stoudemire'a, czy jak to się odmienia. Fajna paka, naprawdę bardzo kreatywna, yy, ładna główka, mocny wsad. trzysta sześćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt, ciężko mi to nazwać, ale jedna noga, nie dwie nogi, tylko jedna noga. No i na takiego wielkiego kloca naprawdę spoko. Y, Dwight Howard pojawi się tu na pewno bardzo często, numer pięćdziesiąt dziewięć, czyli Windmill, jego gorszą lewą ręką, gdzie narzucił sobie sam od tyłu tablicy. No i jest to niesamowite. Głowa za tablicą, jakby mógł to by wpadł, ale i lecimy dalej. Andre Iguodala, numer pięćdziesiąt osiem. Zobaczcie, to jest za plecami z narzutu. Ile lat temu? Gość, który nie jest dunkerem, tylko graczem N B A. Zajebiście. pięćdziesiąt siedem Jordan ze swoją taką sto osiemdziesiątką z ściągnięciem ręki w dół i jak zapauzujemy sobie tutaj w odpowiednim momencie, patrzcie, łeb na obręczy. Patrzcie, patrzcie, patrzcie kurwa, patrzcie kurwa. Dobra, nieważne. I to nie jest niski kosz. Dobra, więc zajebista paka. pięćdziesiąt sześć. No, unikalny wsad, ale osobiście nie wiem, czy bym go tutaj dał. Wsad jest po prostu byle jaki, ale front flip jest dojebany. No patrzcie, jak gość zachowuje się jak sprężyna. No ale kolor skóry, nie oszukujmy się. pięćdziesiąt pięć, Aaron Gordon. Bardzo zajebisty wsad. Reverse windmill od boku tablicy. Widzieliśmy pompkę od Geralda Greena, ale reverse windmill pierwsza próba i to dokręcony idealnie. No zresztą Aaron Gordon miał masę idealnie wykonanych wsadów, już nie mówiąc o stylu nóg, o samym wykończeniu, rewelacja. pięćdziesiąt cztery Dominique Wilkins. To jest chyba ta paka, gdzie on siadł właściwie w powietrzu i dopiero żeby docenić tą pakę, trzeba z boku oglądać. Już nie będę się tutaj kłócił, czy ta paka powinna być wyżej, niżej, nieważne, no ale patrzcie.
Również prawie na wysokości obręczy i pozycja przy wykończeniu. No, niby prosty wsad, ale jednak jakieś tam elementy mm, dodatkowe są. pięćdziesiąt trzy, czyli cupcake. Yy, nie Two Girls One Cup, bo wiem, że wy o tym myślicie od razu, chociaż w sumie taki wsad w Two Girls One Cup nie byłby taki zły. No, dmuchnięcie świeczki. A osobiście bym wolał tutaj Windmilla zobaczyć. Makutang, drodzy Państwo. No i mamy tutaj wsad, którego tu nie powinno absolutnie być. Absolutnie. No i ktoś mi powie teraz, oj, ty jesteś hejterem Makutanga. Czy wy zapomnieliście, jak Glenn Robinson yy, robił T-double upy nad trzema osobami? Z głową na obręczy, po prawie dwa łokcie. Zapomnieliście, jak Hamidou Diallo robił windmilla łokcia nad Shaqiem? I chociaż się odpychał jedną ręką, a nie dwoma. No, także widzicie, nawet tutaj w tej kompilacji gość dał się nabrać na to yy, wspaniałe dzieło, że tak powiem, McClunga. No spoko, tyle fajnego, że Shaq. O, to jest wyjątkowy. To jest wyjątkowy wsad. Naprawdę bardzo ciężki. Mm, większość z nas, normalnych ludzi, to by nawet nie dotknęła obręczy, nie sięgnęlibyśmy, nie ma szans po prostu. Dwie piłki, dwie obręcze, dwie tablice. JaVale McGee to była jego trzecia próba, o ile pamiętam w konkursie, on tam narzucał kilka razy, wsadzał jedną piłkę, ale w końcu mu się udało, mega trudny wsad. Uuu, trzysta sześćdziesiąt pod nogą reverse od Jonesa Juniora, no ale e, skoro Derrick Jones Junior tutaj jest, to i Dennis Smith powinien się pojawić, bo również robił ten sam wsad. Nawet Paul George robił ten sam wsad, ale nie w takim stylu. Akurat Derrick Jones Junior można mu tutaj śmiało przyznać, że zrobił to w najlepszym stylu i na największym luzie i zapasie. Zajebista paczka od Nate'a Robinsona i to pokazuje nam tylko, że proste wsady mogą wyglądać zajebiście. Zwykły tomahawk z odbicia nad spadem webem, no tu wszystko się zgadzało przy tym wsadzie. No patrzcie, to jest rewelacja, a gość nie wykonał żadnego ruchu w powietrzu poza wsadem jedną ręką po prostu. Można? Można. Ten wsad, właśnie, to jest kompilacja najbardziej unikalnych wsadów, nie najlepszych, ale to jest jeden z topowych wsadów w historii N B A, czyli reverse za plecami, z narzutu, z jednej nogi, kończony z drugiej strony, lekkość, z jaką tą paczką, jaką robił to LaVine, no jest po prostu niesamowite. Jeszcze od niedawna się pojawił, o, przed chwilą o nim mówiłem, Glenn Robinson. No i pojawił się wyżej przynajmniej od Mac yy, Klanga. Mm, no ale Glenn Robinson, no popatrzcie, T-double up nad trzema, w tym nad zajebistą dupą. Głowa praktycznie wpadłby w obręcz, gdyby nie ten. John, John Wall też robił T-double, T-double upa. Także ten T-double up już się pojawił wiele, wiele razy.
Yy, oczywiście w konkursie. No i śmiem twierdzić, że numer czterdzieści sześć u Dwighta Howarda to najlepiej wykonany w historii tap dunk. Nie dość, że jako pierwszy raz i to jego wsad, to najlepiej. Każdy, kto próbuje powtórzyć, nie ma takiego hang time'u zasięgu jak Dwight Howard w powietrzu, że widać, że ta piłka leci pół godziny do tablicy i pół godziny wraca do ręki. No i ten wsad wygląda naprawdę niesamowicie. Uuu, scoop! Tak zwany showstopper, tak go nazwali, bo wtedy w tym konkursie, to był konkurs z Blake'iem Griffinem, oni nazywali te wsady w jakiś dziwny sposób, ale no DeMar DeRozan pięknie tutaj uczył go Worm, o ile dobrze pamiętam, albo wzorował się na Wormie, więc mamy tutaj pięknego takiego skupa. Andre Iguodala od Iversona mm, po podaniu od tablicy. No, przypominam, że on w pierwszej czy drugiej próbie wpadł tutaj twarzą w tablicę. No i naprawdę, gdzie on to złapał, gdzie on to przeciągnął i jak poleciał, jest ta faza lotu. No, powiem wam, że kosmos. Pod nogą od tablicy od Jasona Richardsona i widzieliśmy masę pod nogą. Z jednej nogi od później od Kennetha Farieda. Widzieliśmy? Widzieliśmy. Obi Toppin wykonał to jeszcze mocniej i z naskoku prawa-lewa, a Richardson ma to coś. To jest bardzo niedoceniony wsad według mnie, czyli generalnie wsad, po którym Gordon powinien wygrać ten konkurs wsadów. Osobiście plecak pompka, którego wcześniej nie widzieliśmy na konkursie wsadów N B A, yy, zrobiony w pierwszej próbie i żaden z pro dunkerów może srać się, nie srać, nikt tak nie ściągnie daleko piłki. Patrzcie, do pleców, do jaj, poniżej jaj. Mega czysto, me-, mega zapas. No to powinien być wsad zwycięski, no ale wygrał Windmill, y, pół metra sprzed osobistego, niestety. Łokieć, no dobra, tutaj z tym łokciem to już są różne legendy, Oso-, osobiście mm, uwielbiam ten wsad, no wiadomo, że na konkursie wsadów N B A pokazał nam się jako pierwszy w, szer-, w szerszej publice, e, ale potem się okazało, że i Kobe go robił, oj mi przerwało, uwaga. No więc okazało się, że Kobe go robił, no i Vince jeszcze wcześniej, więc to nie był wcale taki pierwszy raz, jak yy, wszyscy opowiadają. Idziemy dalej, Stephon Castle, no i popatrzcie, trzysta sześćdziesiąt reverse za plecami. Tak kurwa mocny wsad, że ludzie po prostu chyba tam na hali nie ogarnęli. I wygrał wtedy McClung, no bo no, jak mógł nie wygrać, ale to jest bardzo ciężki wsad. Widzieliśmy tą pakę oczywiście, y, niedawno, kilka wsadów wcześniej, tylko pod nogą, a teraz mamy za plecami. On w przeciwnym kierunku przekłada niż się obraca. Mega, mega zajebisty, trudny wsad. Spadł łeb, odbicie do samego siebie, od parkietu, od tablicy. No i kurde, ktoś ma metr dwadzieścia wzrostu. To robi wrażenie. Niekoniecznie wsad, tylko to, że to on sadza. Uuu, Ev-, Evans, tak, o ile dobrze pamiętam. Ale Jup dwoma piłkami nad gościem na krześle. Bardzo trudne. Naprawdę to nie jest takie proste. Nawet na niskim koszu, jakbym miał spróbować złapać dwie piłki, to masakra. Zobaczcie, jak on się zawiesił na obręczy. On praktycznie dotknął parkietu. Masakra, jacy są y, dłuzi. Idziemy dalej. Czyżby to był Skorpion? Tak jest. Skorpion od Aarona Gordona. I wiecie co najlepsze? Że on, wielki chłop, wielki chłop porwał się na wsady, które można powiedzieć są zarezerwowane dla małych karakanów nawet, bo wymagają niesamowitej kontroli. I Gordon robił wszystko, co się da. Nad ludźmi i z narzutu. Kosmos. Reverse tyłem Zakalewin, Zakalawina, Lewina, to prawie piosenkarza tutaj podał. Zakalawina, również bardzo mocna paka. Mm, ale wyobrażam sobie, jak inni dunkerzy robią tą pakę, tylko nabiegają z innej strony kosza. Kosz jest okrągły, więc właściwie jak widzieliśmy na przykład innych gości robiących ten wsad nabiegane z boku, to jest właściwie ten sam wsad. No ale tutaj w tych dogrywkach dużo się działo. I Ibaka, gdzie właściwie miał całą stopę za osobistego. Na tym konkursie wsadów było za dużo takich szopek, tutaj jakieś dzieci z Afryki, nie wiadomo co się działo, co nie zmienia faktu, że jest to chyba najdalszy wsad w historii N B A. Nie wydaje mi się, żeby ktoś miał dalej stopę. Co z tym kurwa aparatem? Nie wiem, już się wyłącza po kilku minutach, chyba zaraz będę musiał baterię zmienić, chociaż pokazuje dziewięćdziesiąt procent oczywiście. Wcisk straszny, no ale odległość również e, straszna. No jest stopa za osobistym praktycznie, no może paluszkami gdzieś tam miźnął, ale no jest, jest lot na takiego chłopa. Niesamowity. Josh Smith również był świetnym dunkerem. Windmill nad Kenyonem Martinem. Muszę mówić chyba prawdziwe nazwiska, bo ktoś mi tam mówił ostatnio, ty nie wiesz, kto to jest, yy, kto tam był? Patrilli? Nieważne, z Miami czy ktoś. Wy nie kumacie, kurwa, mojego sarkazmu, ludzie. Dobra, idziemy dalej. Aaron Gordon. Pff, no właśnie. Mówiłem ostatnio o tym, że się jarają, że McClung pokazał swojego wciska. A, nieważne. Zapierdolił ostro. Od zewnętrznej strony, pod nogą, dwoma rękami. Straszny gwóźdź. No i Superman. Wsad, który nie jest, można powiedzieć, wsadem, tylko power layupem, ale sylwetka w locie i wszystko dookoła tego jest po prostu h o r e. No to jest... To jak on miał sylwetkę w locie, to jest na plakaty. To jest po prostu na plakaty. Tak wygląda Tomahawk. Nogi zgięte, ręka odchylona, dystans. Ja pierdzielę. No grubo, po... Nie no, przegrubo. Czy wrzucił, czy nie wrzucił. Z... Howard był przechujem w konkursach ogólnie. Idziemy dalej. Jason Richardson. No i właśnie, jak porównać to, co zrobił jego syn, do czegoś takiego, gdzie Jason tutaj z naskoku lewa-prawa odwracał się w prawą stronę. Niemożliwe, w przeciwnym kierunku niż natura po prostu nam pozwoliła. Z naskoku prawa, lewa, rozumiem, lewa, prawa masakra. O, pozycja srającego kota, żeby było niżej. No i teraz tak. Mm, wsad oczywiście McClunga.
Po pierwsze co, to tak, sam wsad mega turbo kreatywny, ale po chuj tak ludzi zginać, że są jego wzrostu. No patrzcie, przecież to jest kurwa kabaret. Goście są tak kurwa złamani w pięć części, że oni są jego wzrostu. No oczywiście, musi być push-offik, jest push-offik, push-off, push-off, jest pchanko. Jak już jest wysokość, no to tapnięcie i tyłem. Wszystko tutaj zajebiście, ale reszta nie zajebiście. To jest według mnie najlepszy wsad chyba, jaki McClung zrobił na tych wszystkich konkursach, czyli to takie pięćset czterdzieści czy trzysta sześćdziesiąt reverse, nazywajmy sobie to jak chcemy. No wiadomo, robiło to wielu produnkerów na świecie powiedzmy, tylko zobaczcie, że czy Lipek, czy Air Up There mieli pół obrotu więcej, bo nie nabiegali całkowicie z boku kosza. To jest sposób Isaiah Rivery i to jest sposób Jordana Kilganona, którzy nabiegają z boku i już pół obrotu po prostu sobie odejmują. Idziemy dalej. Jason Richardson. Nie no, z całym szacunkiem, nie? Ale patrzcie, zwykły windmill. To jest inny poziom od tych dunkerów, co teraz trochę są, mam wrażenie. Desmond Mason. Nawet niewiele, nie musiał pajacować, tańczyć, nic tutaj robić. Zakurwił po prostu takie pod nogą, takiego gwoździa na takim stylu i to jeszcze odwrócony jury jest za nim. Jury widziało idealną sylwetkę pod nogą. Fajnie liner położył się w powietrzu. Można bez pajacowania, można. Patrzcie, przed chwilą był wsad McClunga, a teraz Oladipo robi ten sam wsad, dokładnie ten sam wsad i nie zbiera takich propsów jak McClung. Przy McClungu, patrzcie, przy McClungu wszyscy tam czekali, żeby mu za przeproszeniem gałę zrobić, a tutaj Oladipo zrobił tą samą pakę i śmiem twierdzić, że nawet trochę lepiej, bo nie skończył z przodu kosza, zobaczcie, tylko z drugiej strony. No wiadomo, jakby w-, dokręcił mocniej, łokcie wyprostował, byłoby lepiej. No i tak jak mówiłem na początku, widać moja pamięć i znajomość konkursowa nie jest wcale taka zła, jak myślicie. Dennis Smith junior z trzysta sześćdziesiąt pod nogą. Powiem wam, że również bardzo ładnie. Niższa sylwetka jak u Derricka Jonesa, ale również bardzo ładnie. Tracy McGrady, niedoceniany wsad. trzysta sześćdziesiąt pompka z narzutu. Osobiście widziałbym to, jak robi jeszcze dalej, bo miał tyle zapasu, że mógł jeszcze dodawać tutaj odległości, byłoby lepiej. Double up, Derrick Jones junior ogólnie bardzo mocny konkurs, dwa tysiące dwudziesty rok, tam masa była niesamowitych wsadów. I szczerze, ten double up tutaj nad dwoma osobami, bo nad dwoma wiadomo też, nad dwoma pajacami z Team Brothers, wiadomo, nie ma tutaj też co może przesadzać, ale jest na lepszym pierdolnięciu i lepszym dystansie niż wszystkie double upy, jakie widzieliśmy na konkursach fibowskich przez ostatnie pięć lat. Tadam! Yy, no to co mamy tutaj? Space Jam, czyli pod nogą, z narzutu.
Nie obrót, reverse to nazwę, bo kończy z drugiego końca, z drugiej, z drugiej strony kosza, ale gość niesamowity styl. No ta praca, to kopnięcie w powietrzu jest kuźwa obłęd. Jest kuźwa obłęd. Jordan, numer dwadzieścia jeden. Nie wytrząsnął kurwa aparatem, albo go połamię, albo coś zrobię. Chyba musimy zrobić, panowie, jakąś zarzutkę na aparat, bo inaczej ja nie wiem, jak to będę nagrywał. Patrzcie, prosty windmill. Ja osobiście nie jestem fanem tego windmilla, bo nie jest to idealnie perfekcyjny windmill, ale liner i sylwetka w locie, no i te dwadzieścia trzy na plecach jednak sprawia, że jest coś w tym wyjątkowego. Idziemy dalej. Glenn Robinson oczywiście musi być ekipa z Team Flight Brothers, złamana w pół na nogach. No i mamy tutaj T-Double Upa. Kolejny T-Double Up, tylko wiadomo, na jego konkursie widzieliśmy T-Double Upa nad trzema, a teraz widzimy nad jedną, nad drugim, no ale umie przynajmniej to robić, bo łeb na obręcz idzie. Idziemy dalej. Kolejny, yy, znaczy odmiana T-Double Upa, bo to jest sto osiemdziesiąt nad stojącą osobą wsad, który robił Krocha. Tylko właśnie to jest porażające, jest w swoim tempo świetnie pokazuje yy, push-offa przy tych wsadach, yy, że te wszystkie wsady zaczynają się tak samo i pół wsadu nawet tutaj. Te zawsze początek wygląda tak samo. Zawsze wiemy, gdzie jest piłka, wiemy, jak nabiega, wiemy, jak się zacznie, wiemy, jaki ruch na początku będzie. No i to jest niestety problem tych wsadów. Okej, taki podwójna pompka. No cóż, no on masę tych samych wsadów robił, tylko dodawał różne wariacje. Dwa razy ruszył piłką, stracił ją, złapał, pół obrotu dodał, no ale to dalej jest bazowo jeden i ten sam wsad. No i nie mówię, że tylko McClung, ale wiele osób niestety w to poleciało. Yy, Julius Erving, zajebiste kosze jeszcze mieli. Fajne, podobają mi się te ramiona takie jak na starych jakichś boiskach, których już po prostu nie spotykamy na co dzień. Yy, no i co? Piłka złapana w ręce, na, no, spięta na osobistym, o ile się nie mylę. No i Jordan. Ale wiecie, co jest fenomenalne? Że ludzie robili, naprawdę, że ludzie robili wsady z osobistego, ale nikt nie robił tego jak John Jordan. To podkurczenie kolan, to ściągnięcie piłki i jego jest najbardziej rozpoznawalne. Pierwszy double up, o ile się nie mylę, w historii konkursu N B A i to od razu z naskoku lewa-prawa. Z naskoku lewa-prawa jest trudniej, bo no jest trudniej. Ale nawet tutaj Aaron Gordon potrafił zrobić push-offa, co rzadko się zdarza przy double upie, ale tutaj się pojawił. Jezu, Makutang i znów piłka na głowie. No zobaczcie, ostatnie trzy wsady, jakie tutaj od Makutanga zobaczyliśmy, czyli teraz ostatnie trzy wsady jego, to wszystkie były takie same. T-double up, T-double up nad yy, Shaqiem był, T-double up mm, nad yy, dwoma, dwo, podwójna pompeczka, bla bla bla. A tu Zach LaVine, piękny lot, strasznie zakutane, za plecami. No jak tu rywalizować z takim gościem? On ma chyba Kobiki All-Stary na nogach, o ile się nie mylę. Strasznie zakurwił. A to jest chyba najlepsza i najcięższa paka w konkursach N B A ever. Tak, najcięższa paka.
Pff. trzysta sześćdziesiąt scoop od boku deski. To jest jeszcze w takim wykonaniu to jest wsad. Yy... Produnkerzy nie robią tego na konkursach. To również jest niesamowicie mocny wsad. Pod nogą nad stojącą osobą od deski. No i właśnie. Widzieliśmy Richardsona. Widzieliśmy Obi Toppina, który wiadomo jeszcze wyżej, mocniejszego gwoździa dał. Ale to była po prostu miazga. Od deski nad stojącą osobą pod nogą. Kurde. Przegrubo, ale to był zajebisty konkurs wsadów. To był dojebany konkurs wsadów. Idziemy dalej. Znów McKutang się tutaj pojawia. Kręcący się gość i dwie piłki. To akurat, szczerze, to akurat z tych wszystkich push-offów to muszę powiedzieć, że to jest jeden chyba z najlepszych wsadów. Takich cyrkowych, jakie on zrobił i tak dalej. Tu już wszystko było. Wiecie co? Drabina, dwie piłki i kręcący się gość i biały niż, niższy dunker. Po prostu tu już wszystko było. Vince Carter pod nogą, to też również dość przełomowy wsad, bo kurde, no wcześniej pojawiały się jakieś pod nogą z jednej nogi, ale tutaj nagle z dwóch i to po odbiciu od partnera na fajnym stylu. Jordan kolejny raz z osobistego, już bym go nie wrzucił tutaj może do tej kompilacji kolejny raz, bo już widzieliśmy ten wsad, tylko ten jest po prostu lepiej wykonany. No, lepiej wykonany, w sensie czyściej i niżej piłka ściągnięta, mam wrażenie. No ale powiedzmy, czy jest to unikalny wsad? No jest to unikalny wsad. Jeden z najbardziej rozpoznawalnych wsadów, jakie możemy sobie skojarzyć z... No, właśnie ta sylwetka. A, bo to nie mówcie, że dziewięć i osiem to były dwa jego wsady. Nie, dziewięć był Vince, a osiem jego. Idziemy dalej. Zach LaVine. Nie powinno tutaj tego być, absolutnie. A nie, to powinno być. Przepraszam, ja tam błąd zrobiłem, bo wcześniej mówiłem o windmillu metr sprzed osobistego, a windmilla on dał z osobistego, a pod nogą potem na koniec dał po prostu z dystansu. I to powinno tu być. Windmill z osobistego, jaki by nie był, yy, przy jego wzroście. Kosmos. No kurwa kosmos. Nie, no konkurs dwa tysiące szesnasty rok to przeniósł wszystko, co widzieliśmy, na totalnie inny, dziwny, niespotykany wcześniej poziom. Konkurs wsadów dwa tysiące szesnasty rok niszczy wszystkie produnkerskie konkursy. To jest również niesamowity wsad. Jay Richa z narzutu pod nogą od wewnętrznej strony, czy zewnętrznej? Zewnętrznej strony do lewej ręki jego gorszej.
Ja pierdolę, jaki cyrk. Również obłęd. Również obłęd. Też cyrk. Też cyrk. Dwa jego najlepsze wsady. Nad autem. Znaczy nie, miał te trzy naprawdę dobre wsady. Szkoda, że to są push-offy, bo to dalej jest T-double up. Ale auto. Auto. No kurwa, takie coś na scenę jednak przynieść już do N B A, no to jest coś. Jeszcze żeby był graczem N B A, to bym w ogóle już nie miał nic przeciwko. Ale... No pojebane. No ale co on ma do stracenia? Nie gra w N B A na taki konkurs jak wyszedł, to była jedna, jedyna jego szansa na pokazanie się jeszcze większej ilości ludzi na świecie. Scoop trzysta sześćdziesiąt od Gordona, ale to był piękny wsad, pięknie wykonany. Kurde, cieszę się, że w dwa tysiące szesnastym zerwałem nockę, zresztą zawsze zarywam nockę, tylko nie w tym roku. W tym roku był jakoś wcześniej konkurs wsadów, ale o piątej rano się obudziłem, bo nie mogłem się doczekać i już chciałem zobaczyć. Ale w dwa tysiące szesnastym oglądałem na żywo obłęd. Ja pamiętam, nie mogłem zasnąć, już cały kolejny dzień miałem po prostu z głowy, bo taki cyrk był na tym konkursie. Nawet to, że on odbija się z lewą stopą na przerywanej. No, naprawdę grubo. O, to jest wsad, którego tu nie powinno być. Absolutnie. A reakcja tutaj gości jest tak totalnie przesadzona, tylko żeby wygrał. Dopiero po jakimś czasie człowiek, po jakimś czasie człowiek dopiero zaczyna analizować bardziej. No i osobiście dla mnie tym wsadem przegrał ten konkurs wsadów. Wiecie, ten konkurs był tak mocny, że nie mogę powiedzieć, że był gorszy lub lepszy, no ale po długich, długich takich przemyśleniach to jednak w tym konkursie Gordon minimalnie powinien to wygrać. Idziemy dalej. Carter trzysta sześćdziesiąt Windmill, czyli najlepiej wykonany wsad w historii konkursu N B A. Najlepiej, po prostu siła, moc, styl, samo podejście, reakcja, wybuch hali, wszystko się tutaj kurwa zgadzało. Tu, tu nie ma nic do poprawy. Nawet to, jak on napędza piłkę do prawej ręki, ta lewa ręka, patrzcie gdzie zostaje. Nie idzie jak u innych dunkerów, gdzieś tam jeszcze długo pomaga. No i cóż, czyżby to był najlepszy wsad w historii N B A? Pod dwoma nogami, nad maskotką, tyłem, jedną ręką, gwóźdź. Można tutaj, no co, no teraz y, napiszcie w komentarzu, kto teraz ściąga gacie i koniwała. Y, niesamowite. Niesamowite jest to, że Aaron Gordon, Zach LaVine i ogólnie no zdarzają się tacy dunkerzy, są lepsi niż produnkerzy, no są lepsi niż produnkerzy i można sobie tutaj gdybać, nie gdybać.
No jest rakieta, kurwa, powiem wam. Jest rakieta. No mam nadzieję, że wam się podobała ta kompilacja. Yy, możecie też napisać w komentarzu, która faktycznie paka... O, może tak. Który wsad jest uwaza-, uważany przez was oczywiście za najlepszy ever. Jeden wsad, który jest najlepszy ever. To tyle. Dziękuję wam bardzo. Będzie miło, jak zostawicie łapę w górę, komentarz i będzie zajebiście. Siema.